Coraz więcej pacjentów pyta o wpływ e-papierosów, podgrzewanego tytoniu i snusów na zdrowie jamy ustnej. E-papierosy powodują przewlekłą suchość śluzówki, zwiększają ryzyko stanów zapalnych dziąseł i rozwoju próchnicy. Podgrzewane papierosy, mimo niższej emisji toksyn w porównaniu do tradycyjnych papierosów, nadal zawierają nikotynę i substancje drażniące. Efekt to osłabione gojenie tkanek i wyższe ryzyko chorób przyzębia. Snusy i woreczki nikotynowe wiążą się z miejscowymi podrażnieniami śluzówki, recesjami dziąseł oraz występowaniem zmian przedrakowych, takich jak leukoplakia. Jeśli planujesz rzucić palenie, bezpieczniejszą opcją są środki farmakologiczne, takie jak nikotynowa terapia zastępcza czy cytyzyna, które mają minimalny wpływ na błonę śluzową jamy ustnej. Ale z punktu widzenia stomatologii całkowita rezygnacja z nikotyny pozostaje najkorzystniejszym rozwiązaniem. Jeśli chcesz zadbać o zdrowie swoich zębów i całego organizmu, zrezygnowanie ze wszystkich środków będzie najlepszym, co możesz dla siebie zrobić. Chcesz wiedzieć więcej? Obejrzyj cały odcinek. Link znajdziesz w opisie. Serdecznie zapraszam.